O, cześć, już tu jesteście! Ostatnio chciałem sobie skorzystać na nie swoim komputerze no, z tam paru swoich aplikacji. Takich, na które mam licencję i w ogóle z uczelni, no ale nie mogę, nie chciałem instalować tej aplikacji u kogoś.
To są takie aplikacje portable. Jestem mądry.
No dobrze, tylko że przykładowo Microsoft nie wyda ci Office'a w wersji portable, ani portable, ani nic z tych rzeczy.
Portable!
Więc potrzebowałem rozwiązania,
To jest taki hiszpański stół. Portable.
potrzebowałem innego rozwiązania. No i jak pewnie wszyscy wiedzą, jest coś takiego jak Linux Live, który odpala się z pendrive'a, jest wersja e, możliwa do odpalenia prosto do ramu, że można później tego...
Ubuntu.
Tak, tak, dobrze, pięknie, pięknie, super. Dostaniesz ciasteczko. Cholera, skończyły się. Aż trafiłem na Windows To Go, który jest dostępny od wersji Windows dziesięć. Umożliwia odpalenie systemu operacyjnego z dysku twardego lub pendrive'a, który jest certyfikowany przez Microsoft. I masz tam gotowy system, który sam sobie...
A jak masz pendrive'a niecertyfikowanego przez Microsoft?
To działa to bardzo wolno. Wiem, bo sprawdzałem. Bardzo, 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 bardzo...
Okej. A to skąd wziąłeś pendrive certyfikowany przez Microsoft?
Nie wziąłem, miałem dysk twardy. Bo tam jest coś takiego, jeśli mamy wchodzić w technikalia...
No bo wcześniej straszne z tym problemy były, z tymi wszystkimi urządzeniami, nie?
E... Mhm.
Jak, nie wiem, próbowałem Windowsa X P przenieść, to było przecież niemożliwe. Podpinam dysk do innego komputera, wymieniłem kartę graficzną, wymieniłem cokolwiek.
Blue screen.
Blue screen.
Blue screen.
Powiem Ci, że te blue screeny to miały jednak urok swój. Teraz jest taka smutna buźka w Windowsie osiem i to jest takie...
I nie wiadomo, co się stało. Znaczy nie, no dalej są kody podane.
Nie no.
Minidump też jest zrzucony na C.
No jest dump i tam są kody, ale na ekranie nie masz kodów.
Też jest kod.
To jest kod?
Tak.
No ale w Windowsie X P to było w ogóle... No nie, nie byłeś w stanie przenieść sobie Windowsa czy dysku do innego komputera.
Dopiero w siódemce to naprawili. Znaczy naprawili, no rozwinęli na tyle system, że
No, naprawili. Naprawili! No to...
naprawili.
O, jak mi dmuchnąłeś w oczy.
No ale wracając do Windows To Go, yy, miałem tam właśnie pakiet Office, wszystko ładnie zainstalowane. Oczywiście pierwsze uruchomienie chwilę mu zajmuje, no bo musi sobie dograć sterowniki.
Długo?
Półtorej minuty może, max.
No to to nie jest chwila. No ja rozumiem, że w erze dysków S S D to jest rzeczywiście dłuższa chwila, ale
Przy czym to za każdym razem się w zasadzie dzieje w momencie, kiedy przekładasz dysk z jednego kompa do drugiego. Ale to działa. Testowałem na trzech in- różnych komputerach i to po prostu działa.
całkiem fajne rozwiązanie. Szczególnie właśnie jeżeli ktoś dużo podróżuje i niekoniecznie ma ze sobą laptopa, tudzież na przykład służbówkę i chce odpalić swoje prywatne programy, no to jest to bardzo fajne rozwiązanie.
Także pierwsza moja łapka w górę dla Microsoftu za Windows To Go.
Microsoft w końcu coś zrobił dobrze.
Ja generalnie uważam, że ludzie strasznie się czepiają Microsoftu już trochę bezpodstawnie. Nie ma innej firmy, która zrobiłaby to lepiej. A wszyscy krytykują.
A Apple?
Okej, ale na przykład pakiet biurowy najlepszy Microsoftu. A i tak wszyscy, że Excel taki, śmaki, owaki, no nie ma lepszego, sorry.
No nie, to jest najbardziej kompleksowe narzędzie. Jakby nie patrzeć, jakbyś spróbował...
Apple ma Numbers, które wygląda jak wersja demonstracyjna Excela. No sorry, no tak jest.
A, ten... A OpenOffice? Nie mówmy o OpenOffice, tak?
Mac O S X jest dalej systemem lepiej zoptymalizowanym, lepiej napisanym i tak dalej, no ale no jakby...
Ale Office jest niezastąpiony.
No i też jest na Maca.
Office, tak?
Nowa wersja Office'a, chyba dwa tysiące szesnasty, wyszła najpierw na Maca, dopiero potem na Windowsa. Tak w ogóle.
O, a to siurpryza. Microsoft teraz idzie w Office trzysta sześćdziesiąt pięć i abonamenty, nie?
Tak samo jak, tak samo jak Adobe poszło w Adobe Cloud.
No, dokładnie.
Creative Cloud, przepraszam. No i Windows, Windows To Go. Let's go.
Le- let's go!
Mało kreatywne przejście do kolejnego tematu, ale drugim tematem, o którym chcielibyśmy dzisiaj podyskutować, to e-sport.
Ale weź ten por... It's in a game. A, e-sport, nie E A Sports.
Oni nam jeszcze nie płacą. Jakbyście, jeśli jesteście zainteresowani, tutaj jest adres e-mail, proszę pisać i dogadamy się. Daj pieniążek małpa gmail kropka com.
Dotcom.
Kim kropka com to zupełnie inny temat na kiedy indziej.
W każdym razie chcieliśmy przytoczyć wpis Marcina Jakubowskiego. Marcina Jakubowskiego.
Marcina Jakubowskiego.
Marcina Jakubowskiego. Marcin Jakubowski jest yy, chyba mądrym człowiekiem, zważywszy na to, że jest jakimś tam fizykiem na jakimś tam uniwersytecie. Eee, przeczytam wam e, tutaj, profil będzie na ekranie.
Może tekst też po prostu niech będzie na ekranie. Na ekranie.
To jest zajebisty pomysł.
To teraz macie chwilkę, żeby się zapoznać z tekstem. On się wyświetli o tutaj. O tu, tak. O, dokładnie tutaj. No, więc teraz macie chwilę, my poczekamy.
Chcieliśmy się do tego tak naprawdę odnieść, ponieważ pan Jakubowski stwierdził, że w e-sporcie nie ma za grosz sportu.
No, moim zdaniem nie ma racji.
Może nie jest to sport w takim fizycznym tego słowa znaczeniu, gdzie no,
W tym cytacie, który mogliście przeczytać, stwierdza on, że to jest kwintesencja lenistwa. I z tym się głównie nie zgadzam, bo można twierdzić, że nie jest to sport. Nie widzę w tym nic złego. Natomiast piętnowanie tego yy, i jakby
nazywanie tego patologią,
tak, i bagatelizowanie wysiłku ludzi, którzy spędzają naprawdę dużo, dużo czasu i, i energii zużywają na to, żeby osiągnąć i dojść do tego, do czego dochodzą, bo to, to jest niesa-, to jest niesamowity sukces, to jest niesamowity prestiż i to urosło do naprawdę wielkiej rangi, żeby znaleźć się gdzieś na podium w zawodach e-sportowych, to ten element tej wypowiedzi mi się nie podoba.
Tak.
Bo czy to jest sport, czy nie, to to jest naprawdę kwestia etymologii tego, co do którego worka wrzucimy, ale bagatelizowanie i traktowanie skóry, to mi się po prostu w tym nie podoba.
Nazywanie e-sportu patologią jest zdecydowanie dziwnym określeniem, zważywszy na to, że część ludzi po prostu z tego żyje i poświęca kawałek swojego życia na trenowaniu do udziału w zawodach e-sportowych, które zyskują z roku na rok coraz większą, coraz większy rozgłos i coraz więcej obserwatorów przyciągają. Tak? Te imprezy e-sportowe, Piotrek tutaj sprawdzał nagrody w turniejach League of Legends na przykład, jakie były w, w ciągu ostatnich kilku lat i one rosną z roku na rok. Nie wiem, możesz przytoczyć jakieś?
Pierwszy, pierwszy sezon zaczynał się z kwotą pięćdziesięciu tysięcy dolarów. To była główna nagroda, złoto. A już kolejne sezony, począwszy od drugiego sezonu do sezonu dwa tysiące piętnastego, były to nagrody w wysokości miliona dolarów za osiągnięcie pierwszego miejsca. I również ilość widzów rosła chyba nawet wykładniczo w pewnym momencie.
No, zdecydowanie. Wzięliśmy pod uwagę ilość widzów, którzy oglądali równocześnie zawody sportowe w danym czasie i ich najwyższą, najwyższą wartość w danym czasie, tak?
Idę po pizzę.
Dla poszczególnych sezonów League of Legends było to ile, możesz powiedzieć?
dwieście dziesięć tysięcy dla pierwszego sezonu, jeden przecinek jeden miliona dla drugiego sezonu. Później był wielki skok, chociaż w sumie między pierwszym a drugim też był duży skok, tak? Bo to była czterok-, czterokrotny, pięciokrotny przyrost.
Pięć razy więcej.
Później było niemalże ośmiokrotny przyrost, bo osiem i pół miliona, następnie jedenaście milionów i czternaście milionów widzów.
Równocześnie oglądających relacje, czyli to na przykład finał obserwowało równocześnie czternaście milionów osób, a tak naprawdę wszystkie rozgrywki obejrzało trzydzieści siedem milionów osób, czyli możecie sobie...
Mówimy, mówimy o finale y, ostatniego sezonu, czyli dwa tysiące piętnastego.
Tak, czyli w sumie od pięciu lat coraz większa liczba osób obserwuje te zmagania. Oczywiście możemy tutaj wspomnieć też o innych grach, nie tylko League of Legends, ale na przykład Polska odnosi bardzo duże sukcesy na polu e, Counter-Strike'a, mamy swój team Pentagram, tak? Czy chociażby, to już było lata temu, ale nawet ziomek z Mielca, z mojego rodzinnego miasta, e, <laughs> tak, jechał do, na, na turniej, na turniej StarCrafta w, w Korei w tamtym czasie, więc to było takie całkiem sporo osiągnięcie.
Ziomek. Poziomki. Mhm.
I ten, ten sport cały czas się rozwija. Coraz więcej tak naprawdę gier jest rozwijanych pod kątem tego, żeby można było organizować zawody sportowe. Te wszystkie moby typu...
Większość, większość gier ogólnie, która ma tryb multiplayer, posiada z reguły tryb P V P na, z, połącz- z podziałem na drużyny.
Z mniejszą lub większą skutecznością są w stanie później agregować jakieś drużyny na zawody tak naprawdę. Nie wiem, czy w Assassin's Creed jest, jest jakiś P V P w którejś części?
Nie, raczej było tam P V P, tak, ale to, to nie był tryb, który był warty wspomnienia, tak.
Okej. Guild Wars dwa przykładowo miała P V P, ma P V P. Jakieś zawody wiem, że się odbywały, był, można było nawet oglądać w trakcie, w, w samej grze te zawody. Wielkiej pompy z tego nie zrobili. Sama gra nie była nigdy skoncentrowana na, na P V P, więc nie, nie osiągnęło to jakiegoś zawrotnego sukcesu. No ale spora część gier, która, która jest online, w jakimś stopniu dąży chyba do tego, żeby zgromadzić te, te widownie w trakcie jakichś mistrzostw.
No, zdecydowanie. Zresztą teraz w Polsce jest organizowany Intel Extreme Sports Masters.
No to nie teraz, to od dawna.
No tak, ale ta impreza w tej chwili już naprawdę e, przyciąga mnóstwo ludzi. Zaskakująco popularne. Ludzie się dziwią, tak? Ludzie z starszej daty nie mają zielonego pojęcia, o co cały ten ambaras i co, co, co się wokół nich dzieje. A ten sport, sport, bo można to nazwać rywalizacją, tak? Więc w jakiś sposób to jest sport.
Jeżeli możemy nazwać szachy sportem, to możemy spokojnie granie w League of Legends na światowym poziomie nazwać sportem.
No, zdecydowanie tak. Nie zdziwiłbym się, gdyby została w którymś momencie zorganizowana jakaś olimpiada sportowa i nie wiem,
Ja myślę, że to gdzieś już za rogiem jest. To było mam coś z głową.
no niewątpliwie.
No ale przepraszam bardzo. Eee, Gonciarz będzie z nas nasz dumny, który rozwalił YouTube'a i trzeba kiedyś o tym pogadać.
Pozdrawiamy Krzysia. Pozdrawiamy Krzysia. Który zniszczył internety, tak, kiedyś trzeba o tym powiedzieć.